Na niedzielny mecz rewanżowy w finale Krajowej Ligi Żużlowej do Gdańska pojechały trzy autokary kibiców. Do tego oczywiście dołączyły osoby, które dotarły na wybrzeże swoimi autami i pociągiem. Obecni w Gdańsku oszacowali, że mogło być około pół tysiąca kibiców z Grodu Staszica. Ci, co pozostali w Pile, w skupieniu oczekiwali na wyniki poszczególnych biegów.
Nie mogłem jechać niestety do Gdańska i bolałem nad tym, ale szukaliśmy różnych innych możliwości śledzenia i cały czas trzymaliśmy kciuki. A jak już był ten bieg, który zaważył o tym, że wygraliśmy i weszliśmy, to uczucie nie do porównania, bo dawno czegoś takiego w Pile nie było i z tego trzeba się cieszyć.
Trzeba podkreślić, że awans wywalczony w takich okolicznościach smakował wyjątkowo. Polonia do tej pory, jak awansowała do wyższych klas rozgrywek, była zawsze w roli faworyta. W tym roku okoliczności były inne. Sami kibice nawet po zwycięstwie 8 punktami w pierwszym meczu finałowym nie do końca wierzyli, że awans jest możliwy.
Pojechali tam bez strachu, bez obaw, tak jak mówił też kierownik przed meczem, że ten zespół stać na bardzo dużo i oni się po prostu nie boją. Jadą się bawić, jadą zrobić swoją robotę, zrobili to. A co zdecydowało? No tak naprawdę ciężko powiedzieć. Koncentracja na pewno, przede wszystkim skupienie od samego początku.
Trener Norbert Kościuch uważa, że to był team spirit.
Trzeba zrozumieć znaczenie słowa drużyna i tylko tyle. Jeżeli ktoś to zrozumie, to na tym polega cały fenomen, tak? To musi być drużyna z krwi i kości, z prawdziwego zdarzenia i wtedy takie rzeczy się dzieją.
A same zawody od samego początku przebiegały po myśli Polonii.
Bardzo się cieszyłem, jak zacząłem pierwszy bieg, że chłopaki mają fajne wyjścia spod taśmy. To troszeczkę mi tak na serduszku już było lżej, ale no wiedziałem, że to będzie jednak ciężkie i trudne spotkanie. Trzeba było mieć się cały czas na baczności.
Bez wątpienia ojcami sukcesu byli młodzieżowcy Polonii. Kamil Witkowski oraz Jakub Żurek w niedzielę zdobyli po 9 punktów.
Oni mieli troszeczkę większą presję, no i my, jakby to można powiedzieć, wykorzystaliśmy spokojem, no i nam się udało.
Jednym zawodnikiem, który do końca nie mógł się w pełni cieszyć z awansu, był wychowanek Polonii Tomasz Gapiński. Żużlowiec od maja zmagał się z kontuzją, którą odniósł w meczu ze Startem Gniezno.
Na play-offy tak naprawdę byłem już gotowy, bo trenowałem. Chłopacy byli w takim sztosie, że no nie było za kogo nawet zmienić, tak więc cieszymy się z tego awansu niezmiernie. Pracowaliśmy na to cały rok.
Teraz przed działaczami praca nad budżetem klubu na nowy sezon. Są już pierwsze przymiarki transferowe. Wygląda na to, że w Pile pozostanie najskuteczniejszy Polak w rozgrywkach Wiktor Jasiński. Działacze już są po słowie z żużlowcem. Zwycięska feta zakończyła się podświetleniem w barwach Polonii hotelu Gromada.